Aha, świetnie. Nie byłeś włączony twój dźwięk. Are you serious? Are you serious? W tym challenge'u nie był włączony twój dźwięk. Rozumiesz fazę? <laughs> Dobra, więc siema, 320 z tej strony KROSEJM.
Aha.
Dzisiaj sobie zagramy challenge graj bez mapowania, raczej graj z mapowania... Nie, bez mapowania klawiszy challenge. Gram na kompie, challenge polega po prostu na tym, abym... O Jezu, klepie! Dobra. Challenge polega na tym, abym ja się ruszał tylko kursorem, bo ja gram na kompie, no abym ja się tylko ruszał kursorem, a tymczasem bardzo mnie zlagowało Brawl Starsa, nie wiem dlaczego.
Szybciej się tym ludź, szybciej, szybciej, szybciej. Dobra, już.
Dobra, więc... What? Widzieliście to? Ej, widzieliście to? Pisało mi, że powrót jest dopiero za 6 sekund, a już się respiłem. O ja!
O.
Widzieliście to? Odkryłem buga w Brawl Starsie.
Co?
Odkryłem buga w Brawl Starsie.
Była? Czemu mi tego papa nie wziął?
Dobra, mam szelkę, mam szelkę, klepiemy szelkę, klepię, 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 klepię. Dobra, mam jakiegoś powaleńca totalnego, powaleńce, powaleńce totalnie, no dobra.
To jest, on nic ci nie robi.
SM by byli, ale no niestety ja tutaj gram, no albo mogę strzelać, albo chodzić, więc taki challenge, o kurde. Klepię! Jezu, ale mi się, o! Dobra, klepie, o nie, ej, jakby wziął ten mnie robot na nas, dobra, wiesz co ja bym, ej, dobra, ale już weź tutaj gdzieś się schowaj. Jezu, klepie, liżę, dobra, ej, dobra, zabity zostałem. No niestety, powiesz coś czy nie?
Dobra, dobra, lecę, lecę na kultem. Dobra, dobra.
No nie, jak ty znubowałeś, dobra, ale przynajmniej drugie miejsce, nie jest źle, 7 puszek, no super. Dobra, więc za kolejna runda. Pod koniec odcinka pójdziemy na zbiorę klejnotów. Jednak zbiorę klejnotów to jest no cięższa piłka. Ej, dobra, w tym challenge'u chyba się liczą power cube'y. Więc ten, zbieraj leż power cube'y. I się więcej odzywaj.
Dobra, ja za chwilę leżę. Za chwilę chyba leżę, leżę, leżę.
Ej, ale ja mam lagi chyba neta. Mówię, ale że mnie coś laguje, nie? Ale... Kurna, ja mam takie lagi neta.
Aha.
No gościu mnie... Ej, ale totalne powalenie, przecież on by mnie łatwo zabił, nie? Wiesz, jestem totalnym ezem. Patrz, jak mi laguje. O Jezu.
No widzę.
Ale mnie ścina. Znaczy, zobaczysz na nagraniu, pewnie jutro będzie odcinek.
No na pewno nie jutro.
Dobra, klepie, klepie!
Czy nie?
Kill! Pierwszy kill, pierwszy kill na tym challenge'u.
O Jezu, znów zginąłem przez tego szaleńca.
Pierwszy kill na tym challenge'u. Czajcie ludzie fazę. Pierwszy kill na tym challenge'u. Nie wiedziałem, że to powiem, ale pierwszy kill na tym challenge'u. No, co prawda mi kolega, który tam go obijał, bardzo mi pomógł, no bo bez tego, no, by się nie udało, nie?
Uważaj.
Ale jednak pierwszy kill na tym challenge'u, dobra. Patrz, pa, pa, pa. Dobra, klepiemy go, klepiemy powaleńca, powaleńca klepiemy, dobra.
Dobra, mam tam jakiegoś powaleńca totalnego.
Mam pytanie. Czemu każdego nazywasz powaleńcem?
Tam idzie, tam idzie, tam idzie, że jest proplayerem.
Dobra!
Dobra! S! Łatwo, łatwo.
Zabił mnie ultem, nie wiem jak.
Drugi kill, drugi kill, 10 power cubesów, trzeciej fazy i ja w większości to zrobiłem. Nie widać, że jednak, że jestem noob playerem, w sensie jestem pro playerem, nie, ale używam jednak tego i tak czy jak wygrywam.
A powiedzieć coś, że pro player czeka na swego teammate'a i czeka, aż się urodzi, żeby papalu cubesy mu dać.
Sobie to wczuwam prawe. Tam. Jestem gościu pro playerem, który na to nie czeka. No dobra. Mam jakiegoś powaleńca totalnego, klepię go.
Aha.
O nie, brak mi tego czegoś.
Bum, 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 bum. Aha. D.
Dobra, biorę Power Cubesa, biorę Power Cubesa, gościu. Biorę Power Cubesa, nie mogę się ruszyć, dobra. Klepię, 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 klepię.
Uważaj już.
Kolejny kill, kolejny kill. Nie! Kurde, nie! Dobra, zabił mnie pan P, niestety, pan P mnie zabił. Ale fajna rundka, 3 pucharki i trzecie miejsce. Myślę, że sobie wezmę Tika.
Czekającą, a ja...
No mówiłem tobie cicho, Jezu, wszystko zepsułeś. Okej, więc zaczynamy. Zapomniałam, że nie mogę używać klawiatury, chciałem już użyć klawiaturę. Ale oczywiście nie mogę, dobra. Czy to będzie S skrzyneczka? Tak, to był S Power Cube. Więc lecimy, lecimy, lecimy.
Nie reaguje.
O nie, kurna no. Zginęliśmy. Biorę Franka.
To jest najlepsza taktyka na Franka.
Okej, więc zaczynamy, dobra. Klepię skrzyneczkę, klepię, klepię, klepię. Dobra. Frank jest <clears throat> mocny jakby, ale nie aż tak. W sensie da się łatwo nim zginąć, ale już to kiedyś mówiłem na odcinku. Ale po prostu bardzo, na przykład Leon taki, bardzo łatwo nim, inaczej, bo jak kogoś klepiesz, dużo HP mu zadajesz, nie?
Podjechać.
No i on cię, gościu ten, który kogoś chciałeś zabić w sklepie, ale z 2 HP.
O.
No i po prostu chodzi o to, że no, jest taki nie za OP ten Frank, jak wszystkie postacie w sumie.
Czasami.
Nie wiem, czy Serge'a nie testowałem. Patrzcie, jaki powaleniec, chciał mnie zaatakować. Powaleniec, powaleniec. Ha, ale noob playerzy uciekali, uciekali. Może też podobny challenge robili, no to rozumiem, nie, ale chcieli się do mnie atakować, no. Ech. Dobra, więc dzisiaj my już kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Dobra, nara.